Siema wszystkim, z tej strony Glitchy to jest krótki film informacyjny, nie sądzę, aby zajął więcej niż minutę. A więc ważne info, w najbliższym czasie może być mniej filmów. Są dwa powody, a w sumie to trzy. Taki, taki mniejszy powód jest taki, że w, w, w lato tak wyjeżdżam teraz na wakacje. Ale jak wrócę, będę się wyprowadzać i będę właśnie zajęta tą przeprowadzką. Zobaczycie więc wtedy nowe otoczenie. Można się pożegnać z pianką akustyczną. Poza tym obecnie robię jeden taki ważny dla mnie projekt. Możliwe, że go zobaczycie, chociaż nie wiem, zobaczymy, czy <laughs> będę miała odwagę. I przede wszystkim poświęcam teraz czas też na to. A więc nie, że nie będzie w ogóle filmów, zadbam o to, aby jakieś były, ale no po prostu będą one na pewno rzadziej, także za to Was przepraszam. Przepraszam, że zabieram tą chwilę czasu, a w sumie sobie się z nią zrobili. Widzimy się niedługo. Cześć, pa pa!